Jest to mój punkt, który ja wprowadziłem go i poddaję jest wniosek o zdjęcie tego.
Bo chciałbym zrozumieć, jaka zasadność była wprowadzenia tego punktu, jaka to jest dla Komisji Rewizyjnej jest znaczenie tego punktu. Może pan wytłumaczyć.
Pani Dorota by chciała też, aby ten punkt zdjęty.
Jakie jest wytłumaczenie tego punktu?
Tak, Panie Sławku, chcę, żeby ten punkt wprowadzono. Ja poprowadzę ten punkt i chciałabym, żeby przegłosowano. No, bardzo ciekawy na pewno będzie. Pan tutaj Antoni na pewno ma coś do powiedzenia.
Tak. Na razie rozpocząłem ja prowadzenie i będę prowadził.
A ja zakończę. To ja zakończę.
Wolny wniosek.
Głosowanie. Podejmę pod głosowanie pana Sawickiego.
Będzie. Poddaję pod głosowanie wniosek pana radnego Sawickiego. Kto jest za zdjęciem punktu obrad?
To jest zdjęciem.
1. Kto jest przeciw? 4. Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo.
Panie Przewodniczący,
Proszę bardzo.
w związku z tym, że ten punkt dotyczy Pana, nie uchyla się Pan od wyjaśnień, które się pojawiły tutaj medialnie. Nie wiem, jaki jest wniosek Pana Sawickiego, żeby akurat ten punkt zajmować. Może niech wyjaśni dokładnie, jakie miał tutaj ewentualnie uwagi, czy ewentualnie propozycje co do zdjęcia tego punktu.
Proszę bardzo, jeżeli pan radny Sawicki chce, proszę uzasadnić swój były wniosek.
Znaczy ja powiem szczerze, nie dostałem niczego na dzisiejszą komisję odnośnie tego punktu.
Nie no, to przecież...
Zgodnie ze statutem powinniśmy 3 dni wcześniej dostać jakieś cokolwiek na ten temat, a nie dostaliśmy.
Nie. Nie, proszę Państwa, tu piszę oświadczenie.
No to oświadczenie. Oświadczenie jest
Oświadczenie ja Państwu przedstawię.
ale jest pisemne oświadczenie, rozumiem. Czy oświadczenie będzie dołączone do protokołu?
Nie jest pisemne, żadne pisemne.
Pisemne oświadczenie.
Nie ma pisemnego
Pisemne.
A co, nie widział pan oświadczenia pisemnego, panie Marku?
oświadczenia. Nie, ale to formę stanowię ja, nie, nikt inny. Proszę Państwa, to jest moje oświadczenie.
No tak, pan w ogóle stanowi statut gminy. Ja wiem, pan tworzy statut gminy sam, na bieżąco.
Dobrze. Panie Sławku, jeszcze raz zwracam Panu uwagę jeszcze raz. Dzisiaj Panu
Proszę zwrócić mi uwagę, czy pan zgodnie ze statutem dostarczył mi... Proszę mi powiedzieć, czy zgodnie ze statutem dostarczył pan 3 dni przed komisją dokumenty odnośnie oświadczenia.
nie udzielę informacji. Dziękuję za zapytanie. Proszę Państwa, wniosek o nierejestrowanie za pomocą obrazu i dźwięku tych dwóch punktów ze względu, że wnioskodawcy
A ja będę rejestrował. Tak. No.
sobie nie życzą ze względu na sprawy prywatne.
A proszę bardzo, niech pan sobie
Te dwa punkty, proszę Państwa, moment.
Ale który to punkt?
może wniesie.
Od razu są to dane osobowe i proszę Państwa, nie będziemy.
Punkt czwarty.
Ale które punkty, bo nie rozumiem?
Punkt czwarty, piąty.
Punkty czwarty i piąty.
No ale dlaczego? Ale o co chodzi?
Proszę Państwa, ale proszę Państwa, Chcecie chodzić po sądach?
Bo nie rozumiem.
Tak.
Bo ja jako komisja nie.
Tak.
Państwo możecie, jak chcecie.
Tak, chcemy.
Ale panie przewodniczący, głosujemy.
Tylko dane osobowe osób prywatnych, tak pamiętacie jak pani.
To proszę tak prowadzić komisję, żeby danych osobowych nie wyciekły.
Moment. Moment. Nie.
Nie, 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 tak?
Proszę bardzo. Ale panie Sawicki, panu nie udzieliłem głosu i pan.
Nie. No ale pan nie musi, tylko ja panu zwracam uwagę, że pan może tak prowadzić komisję, żeby nie podawać danych
Nie.
Panie przewodniczący.
osobowych. Może pan może.
Trudno jest.
Czy panu trudno tak jest?
Poddaję, proszę Państwa, z tego wniosek poddaję pod głosowanie.
No.
Kto jest za wnioskiem, który zgłosiłem? Proszę o podniesienie ręki. Kto jest za?
No ale teraz możemy głosować, ale czemu?
Dziękuję. Kto jest przeciw?
Nie, ja się przygotowałam. Ja jestem przeciw.
Kto się wstrzymał?
Ja chciałam, żeby...
Dziękuję bardzo. Proszę o wyniesienie aparatury i Państwo możecie zostać na obradach komisji. Nie widzę problemu.
O co tu chodzi?
A jak wygląda strasznie?
To nie jeszcze nie lubisz.